Witamy serdecznie na konferencji pomeczowej. Star Starachowice w dziesiątej kolejce trzeciej ligi grupy czwartej przegrał na własnym stadionie po raz pierwszy z Avią Świdnik jeden do dwóch. Moimi Państwa gośćmi są trenerzy obydwu zespołów, pan Łukasz Mierzejewski i pan Tadeusz Krawiec.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o kilka słów komentarza dzisiejszego meczu. Na początek trener Avii Świdnik Łukasz Mierzejewski.
Witam, dzień dobry. Przyjeżdżając do Żarowa na mecz ze Starem, wiedzieliśmy, że jest to drużyna, która nie traci bramek, która, która bardzo dobrze gra u siebie. Byliśmy na to przygotowani i tak ten mecz wyglądał. Mecz może nie za ładny, dużo walki, dużo, dużo wymian. W pierwszej połowie jedna, dwie dogodne sytuacje z naszej strony. Myślę, że taki mecz, mecz na remis. W drugiej straciliśmy bramkę. Postanowiliśmy zaryzykować, ściągnąć jednego defensywnego zawodnika z środka i to przyniosło rezultat. Zaczęliśmy stwarzać sytuację. No i tych sytuacji było sporo, dlatego myślę, że te dwie bramki w pełni zasłużone. I gratulacje dla drużyny, bo walczyła do końca, wierzyła o ten wynik pozytywny, że, że na koniec wywieziemy. Jeszcze raz brawo, bo, bo wywozimy punkty z ciężkiego terenu, tym bardziej, tym bardziej się cieszymy.
Dziękuję bardzo. Proszę o słowo komentarza trenera Staru, pan Tadeusz Krawiec.
Dzień dobry. No, powiedzmy sobie szczerze, no, zagraliśmy dzisiaj z faworytem do awansu do drugiej ligi, z Avią Świdnik, która ma naprawdę w swoich szeregach kilku naprawdę bardzo dobrych piłkarzy. Jednak było blisko sprawienia tej niespodzianki, bo strzeliliśmy pierwszą bramkę i tak na dobrą sprawę liczyłem na to, że uda nam się zagrać w defensywie na zero z tyłu. Błędy, błędy gdzieś po prostu w takich, można, można powiedzieć, indywidualnych, indywidualnych aspektach. Umiejętność bardzo dobra, umiejętności snajperskie bardzo dobra, bardzo dobrych zawodników Świdnik, Avii Świdnik, czyli bodajże tam Paluchowski strzelił dwie bramki, bardzo dobry napastnik. Przesądziły o tym, że, że Avia dzisiaj wyjeżdża tutaj z, z Ożarowa z trzema punktami. No cóż, nie był to ładny mecz. Dużo było takiego, taki, takich, bym powiedział, realizowania założeń taktycznych. Otworzył się dopiero ten mecz po, po zdobyciu bramki przez nas. Avia wykorzystała to, że, że gdzieś jeszcze mamy jakieś braki, bym to nazwał, w takim, takim cwaniactwie trzecioligowym.
Uczymy się jeszcze ciągle, ciągle tej trzecioligowej piłki i to myślę dzisiaj przesądziło o tym, że zabrała nam tutaj trzy punkty. Dla mnie to nie był przeciwnik, który był nad nami górował czymś wybitnie. Dla mnie mecz na remis, no ale wiadomo, liczą się bramki, liczy, liczy się skuteczność, liczy się to, co wpada do, do sieci i tutaj o jedną bramkę Avia była lepsza i tak jak w piłce, piłka nigdy nie jest sprawiedliwa i nie będzie. Także gratuluję gościom zwycięstwa. My cóż, będziemy analizować te, te, te bramki, które, które straciliśmy, bo, bo jak znam życie, to zawsze ktoś jest winny, zawsze ktoś coś zaspał, ktoś nie dobiegł, ktoś nie pokrył i będziemy mądrzejsi po analizie, co zrobiliśmy źle. Dziękuję bardzo.
Jeżeli są jakieś pytania, to proszę o zadawanie.
Panie trenerze, wspomniał Pan o błędach i tak naprawdę te błędy przyczyniły się do tego, że Avia zdobyła te bramki, bo pierwsza strata w ataku, złe podanie z zawodnika z, z Świdnika i widać było, że zawodnicy z Avii bardzo szybko zareagowali na to, że zawodnicy Staru popełniają błędy w ataku, dzięki czemu przejmowali piłki i to rodziło kolejne sytuacje pod bramką gospodarzy.
Zgadza się, zgadza się, tak, tak, tak to było i konsekwencją tego właśnie tej straty piłki była sytuacja Avii Świdnik. My tak naprawdę troszeczkę zapomnieliśmy o tym, że mamy korzystny wynik, powinniśmy się bardziej <clears throat> skoncentrować na grze defensywnej. Jednak, jednak gdzieś jakaś chyba taka chęć strzelenia drugiej bramki, która by zamknęła ten mecz, przesądziła o tym, że Avia nas wypunktowała, bo później strzeliła nam jeszcze drugą bramkę. No i cóż, jesteśmy smutni, jesteśmy załamani tym, tym, tym wynikiem, no ale są kolejne mecze. Przegraliśmy z faworytem, uważam, z drużyną, która, która będzie tutaj mocno się biła o awans do drugiej ligi, także wiadomo, nie jest to jakaś, jakaś niespodzianka dużego kalibru.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma więcej pytań, to serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszej konferencji.
Dziękuję bardzo.